Z prawdopodobnie skorpionem. Zobaczymy. Aha. Okej. Potrzebuję nóż ze szpicem. Okej, dobra. Mamy nóż ze szpicem, więc szybko się za to weźmiemy. Dobra. Tu mamy tylko główną paczuszkę. Trochę małych. Heatpack jeszcze ciepły, więc fajnie. No to idzie do kosza. Pakowanie jak zawsze spoko. Dużo papierów. A, mam naszą główną paczuszkę. W środku powinien znajdować się skorpion, więc podejrzewam, że to będzie próbówka Eppendorf. Mhm. To nie jest chyba jakiś styrobox. Zdecydowanie, więc widzę, że tu są jakieś dwie wsadzone, więc może coś, jakiś gratis żeśmy otrzymali. Zaraz to sprawdzimy. Tak, słuchajcie, mamy dwie próbówki Eppendorf. Tylko teraz, żeby ich nie otworzyć. Dobra, ładnie. Wyskoczyła jedna, wyskoczyła druga. No i słuchajcie, mamy tutaj jednego i mamy tutaj drugiego skorpionka. W sumie to się nie spodziewałem. Dwóch, bo powinien w paczce przyjść tylko jeden. I no cóż, nie jestem trochę przygotowany. W sensie, no mam taki większy, bo miał być przygotowany dla innego pająka, ale trudno. Więc będziemy musieli wykorzystać po prostu takie pojemniki, w których na chwilę obecną nie ma niestety wentylacji. Ech. A więc bez zbędnego pitolenia trzeba będzie po prostu przygotować i tyle. Z tego co widać, to skorpiony, ten żyje, a ten są małe gagatki, dawne liochelesy, teraz inaczej się nazywają. Dobra, żyją, ok, dziękuję.